Drodzy sądu, najmniej przychylnemu sędziemu nie życzyłbym tego, co ja przeżyłem. Od 2007 roku to jest dla mnie gehenna. Zaczęła się taka awantura prasowa, która spowodowała właściwie moją śmierć cywilną. Zostałem już osądzony. Dominowała w tym Rzeczpospolita, tygodnik Wprost, Newsweek. Wszędzie tam pod różnymi tytułami były artykuły, z których wynikało, że ja orzekałem we wszystkich sprawach senatora Stokłosy, które wygrał. To znaczy, że sąd uchylił decyzję administracyjną. Ja nie orzekałem w żadnej sprawie. I odmówili sprostowania. Chciałbym przy okazji złożyć dwa oświadczenia. Pierwsze, kategorycznie twierdzę, nigdy nie próbowałem popełnić samobójstwa. Skąd te plotki dotarły do sądu, nie wiem. I drugie, po tyloletniej pracy w sądzie ja nie spotkałem się nigdy z odmową prawa do obrony z takim uzasadnieniem, że to, co chciałbym powiedzieć w toku przewodu sądowego, mogę powiedzieć w ostatnim słowie. Ja tego nie rozumiem. Uczyłem się prawa karnego i kodeksu postępowania karnego i wiem, że zupełnie inaczej wygląda wyjaśnienie złożone w toku przewodu sądowego, bo wtedy sąd się musi nad tym nie tylko zastanowić, ale ocenić to wszystko. A co innego w ostatnim słowie. Sąd, tu w tym przypadku akurat jest to rejestrowane, ale sąd nie musi się do tego odnosić. Może przejść nad tym do porządku dziennego. No ja jestem starej daty, ale być może zmieniły się na tyle, zmieniła się praktyka sądowa, że być może teraz będzie inaczej. Przechodząc do sprawy. Ja swoje stanowisko zająłem, naprawdę ja nie byłem w stanie składać wyjaśnień w 2009 roku. I złożyłem oświadczenie do protokołu, na które dzisiaj też się powołuję.
Otóż pana senatora Stokłosę poznałem w 1994 roku. Było to spotkanie związane z uroczystościami, jakie odbywały się w Poznaniu, związane z Nowym Rokiem. Na takie noworoczne spotkania wojewodowie zapraszali także senatorów, posłów. W przypadku Poznania wojewoda poznański zapraszał senatorów i posłów z całej Wielkopolski, nie tylko z województwa poznańskiego, bo wtedy były dwa województwa. Przypadkiem był na tym spotkaniu również pan Chojnacki, obecny notariusz, były senator i były poseł. I w trakcie składania sobie życzeń noworocznych pan Chojnacki rozmawiał z senatorem Stokłosą. No ja podszedłem i wymieniliśmy tylko sobie życzenia i na tym nasza rola, nasza znajomość w tym dniu się skończyła. W następnym roku znowu przy takiej okazji spotkaliśmy się i wtedy doszło do rozmowy głębszej, dlatego że pan Piotr Chojnacki, poseł wówczas, był sprawozdawcą w referowaniu projektu ustawy o Naczelnym Sądzie Administracyjnym, która została uchwalona w 1995 roku. Ta ustawa była o tyle interesująca, że wszystkich interesowało takie rozwiązanie, że skargę do Naczelnego Sądu Administracyjnego wnosi się bezpośrednio do sądu, a więc wyłom od ogólnie przyjętej zasady, że wszystkie odwołania, a w naszym przypadku skargę, kieruje się za pośrednictwem organu czy sądu, który wydał decyzję czy wyrok pierwszej instancji. I to wzbudzało zainteresowanie. Pan senator też to podchwycił, jak Chojnacki wszystko referował na tym naszym przypadkowym spotkaniu. Tłumaczyłem zresztą nie tylko panu Stokłosie, tłumaczyłem wielu posłom, którzy mieli ze mną kontakty służbowe, że było to wyjątkowe rozwiązanie spowodowane tym, że wojewodowie czy dyrektorzy izb skarbowych przetrzymywali skargi obywateli, a takim już super ewenementem było, że jeden z wojewodów przesłał sprawę dopiero po roku do sądu.
Od dnia złożenia skargi. I tłumaczyli się tym, że czekali na zmianę przepisów. No, w prawie podatkowym do dzisiejszego dnia przepisy zmieniają się prawie co miesiąc, więc to było ze wszech miar uzasadnione. Wtedy pan Stokłosa powiedział, że jeżeli to my, to znaczy Senat, zatwierdzi, no to po jakimś czasie spotkajmy się, żeby omówić, czy ta ustawa dobrze funkcjonuje. Proponował nawet spotkanie w którymś z jego pomieszczeń pałacu, na które mieli być zaproszeni posłowie i senatorowie nie tylko ziemi pilskiej, ale no to wtedy było województwo pilskie, ale także z Wielkopolski. Ja rozumiem, że pan senator tego nie pamięta, bo pan miał takich dygnitarzy i przyjmował u siebie, że cóż tam skromny prezes ośrodka miejscowego. Do spotkania doszło jednak, ale nie na tej zasadzie, że mieli być zaproszeni posłowie i senatorowie inni, tylko o to zabiegała pani Zielińska, którą poznałem w tym czasie w latach 7, 95, 98, 9 na konferencjach, które organizowała Izba Skarbowa w Pile. Było to bardzo częste takie narady organizowała Izba Skarbowa w Pile, nie tylko dla swojego województwa, ale także dla ościennych, sąsiednich województw. Na te spotkania przyjeżdżali przedstawiciele Ministerstwa Finansów. Tam poznałem dyrektora Żelechowskiego, Maliszewskiego i innych, w tym także panią Zielińską. Na tych spotkaniach, na tych konferencjach uczestniczył również pan Janowiak, który teraz mówi, że mnie w ogóle nie zna. Jako były dyrektor Izby Skarbowej korzystał z przychylności dyrekcji w Pile, dyrekcji Izby Skarbowej i też tam przyjeżdżał, żeby coś się dowiedzieć, bo tam były wykłady, wystąpienia sędziów, z którymi przyjeżdżałem. Także zawsze coś z tego skorzystał. W 1998 roku zmarła moja żona. I ten rok pamiętam. I wiosną tego roku była też konferencja w Wałczu, czy gdzieś w razie w województwie pilskim, na którym byłem obecny wraz z sędziami Chyba dwoma. No i tam pani Zielińska mówi, jesteśmy na terenie pana senatora Stokłosy, może go odwiedzimy. Ja mówię, no jak pani sobie to wyobraża? No ale potem, ponieważ powiedziała, że ona ma bardzo dobre kontakty z senatorem, to rodzinnie się odwiedzają. Ja mówię, no wie pani, ja poznałem senatora, zapraszał mnie do siebie, a nawet w związku ze śmiercią żony dostałem od niego telefon kondolencyjny. Nie pamiętam dzisiaj, czy on dzwonił, czy w jego imieniu dzwonił ktoś z Farmatumu. No i wyraziłem zgodę. Uzgodniliśmy, że po jakimś czasie ona się zorientuje w terminach dogodnych dla pana senatora. I tak chyba we wrześniu dostałem informację, że ona z mężem przyjedzie po mnie do Wolsztyna, <clears throat> gdzie mieszkałem, i razem pojedziemy do senatora Stokłosy. Ku mojemu zdziwieniu, ja nie pamiętam, który dokładnie to był dzień, ale było to wrzesień, bo było w miarę ciepło. Przyjechała pani Zielińska samochodem, mówiła, że to jest kierowca od pana senatora, ale przyjechała sama. Mnie to zdziwiło, ona mówi, że niestety mąż nie mógł, pojedziemy sami. No to pojechała. Na miejscu w Pietronkach okazało się, że jest również pan Janowiak. Nie zdziwiłem się, bo wiedziałem, że jest doradcą, a poznałem pana Janowiaka jeszcze jak był dyrektorem Izby Skarbowej w Pile z siedzibą w Wągrowcu. Poznałem go oczywiście służbowo, ponieważ był to zwyczaj organizowania sesji wyjazdowych do nowych województw i sąd poznański, który wtedy obejmował 8 województw, raz do roku organizował takie sesje wyjazdowe w teren, w tym także do Piły. Na tym spotkaniu, które trwało 3-4 godziny, już nie pamiętam, rozmawialiśmy o wszystkich sprawach, takich ogólnie, że tak powiem, dostępnych. Pan senator informował o swojej pracy, a także jak to na zasadzie przekazania jakichś ciekawostek oraz o podróżach, które akurat chyba wtedy w Kenii był czy gdzieś. I na tym się skończyło. Zjedliśmy kolację, ja odjechałem samochodem do domu. Nie nocowałem w Pietronkach i byłem tylko raz. Gdyby było inaczej, byłoby to zanotowane, gdybym nocował. Skąd się zatem wzięła ta sytuacja, że... Aha, i to jeszcze warto dodać, że byliśmy tylko w czwórkę przy stole kolacyjnym. Pan Stokłosa, ja, pani Zielińska i Janowiak. Nie było panią Niemczyk, ja dopiero poznałem tutaj w sądzie.
Skąd się zatem wzięły te domysły pana Janowiaka? No, dla mnie jest sytuacja taka. Pewnie, jak słyszeliśmy, dysponował pieniędzmi senatora, wydał je nie wiadomo na co i trzeba było się rozliczyć. No bardzo dobrze, no był sędzia w Pietronkach, być może jeszcze się z Zielińską podzielili i ma usprawiedliwienie wydania pieniędzy 20 czy 40 tysięcy. To też znamienne, że dostał, mówi, 2 razy po 20 tysięcy. Nie zaglądał do koperty, nie przeliczał pieniędzy, ale wie, że było 20. Teraz wiemy, skąd się to wszystko wzięło na skutek perfidnego rozdzielenia, bo to trzeba nazwać po imieniu, to było perfidne rozdzielenie sprawy. Gdyby tu pan Janowiak siedział, przez te 4 lata nie byłby w stanie ciągle kłamać. No, ale było inaczej. W Chodzieży było wszystko pod kontrolą. A wtedy trzeba było postawić, tylko że myśmy nie mieli na to wpływu, wtedy trzeba było postawić wniosek o psychologa. Bo skoro panu Janowiakowi prokurator odczytał zarzut i sąd go pyta, czy pan zrozumiał? Tak, zrozumiałem. Czy się przyznaje? Nie. Czy będzie składał wyjaśnienia? Nie odmawiam. Po przeczytaniu mu wyjaśnień ze śledztwa potwierdził to. Sędzia, gdybym ja był sędzią w tej sprawie, natychmiast poprosił psychiatrę. Bo albo jedno, albo drugie. Zresztą wyrok, na który nie mamy żadnego, nie mieliśmy żadnego wpływu, został wydany bez ustalenia stanu faktycznego. Po prostu sędzia przepisał 3 czy 4 akapity z aktu oskarżenia. A żeby było ciekawiej, powołał się w tym wyroku na dowody zeznań mojego syna i synowej, którzy mówili co innego. Dał im wiarę wszystkim. Tego nie uznał. Już pomijam karę, jaką otrzymał, ale tu nie o to chodzi. Do dzisiejszego dnia zresztą pan Janowiak nie ma cofniętej zgody na wykonywanie działalności gospodarczej, prowadzenia biura. Jeszcze chciałbym krótko odnieść się do sądu drugiej instancji. To, co zrobił sąd okręgowy, przepraszam, no muszę to powiedzieć, to przechodzi ludzkie pojęcia. Więc sędzia sprawozdawca napisał w uzasadnieniu, przepraszam, ja nie widzę, że Ja mógł przydzielić najpierw tak, że to, że prezes Naczelnego Sądu mógł mieć wpływ na sposób rozpoznania sprawy, wynikiem której zainteresowany był Henryk Stokłosa, jest oczywiste. Od prezesa tego sądu zależał chociażby termin rozpoznania sprawy. No tak jakby nie wiedział, jak to z terminami się dzieje. Jak i skład sędziowski ją rozpoznający. W określonej sytuacji Ryszard Słomczyński mógł przydzielić sobie tę sprawę do swojego decenatu. Skarżący, prowadząc swoje wywody, zapewnia, że dla bytu przestępstwa 220 nie jest konieczne podjęcie przez funkcjonariusza jakiejkolwiek kroków, czyli krótko mówiąc, ja mogłem nic nie zrobić, wyznaczyć konkretny skład, albo sobie przydzielić sprawę, albo, no, proszę sądu, pan sędzia, bo to chodzi o sędziego Matuszewskiego, nie wiem, czy pozostali sędziowie czytali to uzasadnienie, obraził wszystkich prezesów, wszystkich przewodniczących sądów, przewodniczących wydziałów, którzy wyznaczają rozprawy. Przedstawił korupcyjne możliwości funkcjonariuszy sądowych. Chcę również odnieść się do wymuszania, bo inaczej tego nie nazwę, wyjaśnień od pana Janowiaka. Nie widziałem takiego protokołu nigdy. Żeby zaczynały się od tego. Będę wyjaśniał pod warunkiem, jak mi, oczywiście nie ma nagrania tej rozmowy, ale w domyśle można przyjąć, jeżeli pójdziecie mi na rękę. No i poszli na rękę. W pięciu sprawach, co do pięciu zarzutów, pan prokurator umorzył postępowanie, stosując artykuł 229, paragraf 6, w związku z 17 KPK, który mówi o umorzeniu, który może dokonać prokurator. Otóż ja skończyłem wprawdzie dawno prawo, ale nie podzielam tego poglądu i nie trzeba mieć prokuratorskiej aplikacji. Wystarczy zdać egzamin sędziowski, zdać egzamin z prawa karnego i postępowania karnego, żeby wiedzieć, że tylko sąd orzeka o winie, a paragraf 6 229 można zastosować tylko i tylko przez sąd wtedy, kiedy jest niewątpliwa wina tego sprawcy, a występują okoliczności, o których mowa w paragrafie 6. W tym przypadku Ani nie było podstaw do tego, bo pani Zielińska pół roku wcześniej ujawniała przestępczą działalność Janowiaka, a więc nie on sam, bo to już było wiadome, jaki byłby efekt. No musiałby to rozpatrzyć sąd, musiałby być akt oskarżenia i wtedy albo przy przyznaniu się przez pana Janowiaka do popełnienia tego czynu, albo wniósłby o uznanie, aby poddał się karze, ewentualnie prosić o nadzwyczajne złagodzenie. I w takim przypadku byłby również wyrok podobny do wyroku Kozielskiego. Tymczasem prokurator z naruszeniem prawa postąpił inaczej. Ja wiem, że w tej chwili, a zwłaszcza po okresie tych aresztów wydobywczych i po okresie, kiedy na siłę kaperowali podejrzanych, żeby współpracowali, że to było możliwe. Ja pozwoliłem sobie przeprowadzić taką rozmowę też z profesorami. Mam opinię pana profesora Stachowiaka, który wyraźnie mówi, króciutka opinia, że przepis artykułu 229 paragraf 6 należy wyłącznie do sądu, a nie do prokuratora. Także ja bym prosił o
Dobrze.
Nie mam siły więcej mówić. Proszę o umierzenie.
Obie opinie, jak rozumiem, panie mecenasie, tak? To jest ta przeszła oskarżony. Tak zaproponuję.
Obrońca Niemczuk w imię odwołującego swojego skarżącego się trudno odwołam się do treści swojego skarżenia oświadczenia złożonego
Wobec stanowiska oskarżonej Niemczuk i jej obrońcy przerywam mowy końcowe do dnia jutrzejszego do godziny 10 i jednocześnie informuję oskarżonego Słupczyńskiego, że jeżeli będzie miał wolę kontynuowania swojej mowy, to oczywiście będzie mógł do tego wrócić, skoro powodem jej zakończenia w dniu dzisiejszym jest tylko i wyłącznie brak już siły i zdrowia.
A ja, jeżeli można prosić, to prosiłbym o zwolnienie mnie jutro z obecności.
To jest pana wybór. Tylko i wyłącznie.